Hej, dzisiaj przepis na moją ulubioną sałatkę z grillowanym kurczakiem, awokado oraz boczkiem i mnóstwem świeżych ziół. A oto potrzebne składniki, jak zwykle cała lista w opisie. Pierś kurczaka przekrajam na cieńsze kawałki, a następnie doprawiam ulubioną przyprawą. Ja użyłam przyprawy do kurczaka Złota Skórka oraz oliwą z oliwek. Następnie nacieram mięso. Na rozgrzaną patelnię do grillowania przekładam kurczaka i smażę przez kilka minut z każdej strony. Gotowego kurczaka odkładam do przestudzenia. Następnie na tej samej patelni smażę boczek do momentu, jak będzie chrupiący. Można go również upiec w piekarniku. A oto wszystkie przygotowane składniki. Pierś z kurczaka kroję w kostkę.
Następnie chrupiący boczek również w kostkę. Awokado obieram ze skórki i kroję w kostkę podobną do kurczaka. Następnie dodaję puszkę kukurydzy, a teraz cały pęczek szczypiorku kroję drobno i dodaję do sałatki.
A kolejnie cały pęczek koperku. Również kroję drobno i dodaję do reszty składników. Na koniec już tylko sos, oliwa z oliwek, sok z cytryny, sól i pieprz do smaku i sos gotowy. Dodaję do reszty składników i już tylko wszystko razem mieszam. Sałatka gotowa. Smacznego!